Witam wszystkich początkujących, którzy chcieliby zacząć przygodę z Hamster Kombat. Zaczniemy od założenia konta. Do tego będzie nam potrzebna aplikacja o nazwie Telegram. Kiedy już mamy aplikację, potrzebujemy zaproszenia do gry. Link z zaproszeniem znajdziesz w opisie tego filmu. Jeżeli oglądasz ten film na innym urządzeniu niż to, na którym chcesz zacząć przygodę z grą, możesz zeskanować kod Q R, który wyświetla się na ekranie. Dzięki temu dostaniesz od razu na start drugi poziom i więcej monet na dobry początek. Ikony na dole ekranu. Pierwsza ikona Exchange, czyli nasz chomik, na której teraz jesteśmy. Druga Mine, czyli kopalnia, w której możemy kupować różnego rodzaju dobra, za które dostajemy coiny na godzinę. Trzecia ikona Friends, czyli znajomi, będą tu. Informacje o znajomych, których zaprosiliśmy i bonusach, jakie dostajemy dzięki znajomym. Czwarta ikona to Earn, czyli zarabianie. Znajdują się tutaj zadania ogólne, jak i zadania dzienne, warto odbierać nagrodę codziennie, jak widzisz, za każdy kolejny dzień coraz więcej coinów. Czasami będą się tutaj pojawiać filmiki z YouTube, za których obejrzenie będzie można otrzymać coiny. Ostatnia ikona to airdrop, gdzie będziemy mogli się połączyć z portfelem. Wróćmy do naszego chomika. Jak już pewnie wiesz, po kliknięciu na chomika dostajemy odpowiednią ilość coinów, lecz tracimy energię. Równowartość coinów do energii jest jeden do jednego, czyli jeżeli za kliknięcie dostaniemy dwa coiny, tracimy dwa punkty energii. Z każdym poziomem wzrasta nam ilość energii maksymalnej, jak i ilość coinów za kliknięcie. Energia odnawia się w stosunku trzy punkty energii na sekundę, czyli sto osiemdziesiąt energii na minutę czy dziesięć tysięcy osiemset punktów energii na godzinę. Istnieje też opcja na zwiększenie limitu energii czy ilość monet za kliknięcie. W tym celu klikamy na ikonkę z rakietą Boost i ulepszamy jeden jak i drugi. Można też tutaj odnawiać energię do pełna limitu. Najpierw wykorzystamy energię, która już mamy. W tym celu polecam uderzanie pięcioma palcami jednocześnie na raz. Energię można napełnić sześć razy dziennie, lecz w czasie nie krótszym niż co godzinę. Na górze ekranu możesz zauważyć Earn per tap, czyli ilość monet za kliknięcie. Coins to level up, czyli ilość monet potrzebnych do uzyskania kolejnego poziomu chomika. I najważniejsze w grze, czyli Profit per hour, czyli zysk monet na godzinę, które otrzymujemy za zakupione dobra. Jak na razie mamy zero. Przejdźmy więc do kopalni i zakupmy jakieś dobra. Nigdy nie żałuj pieniędzy na zakup dóbr, bo to właśnie one będą przynosić ci zysk i z czasem coraz wyższy poziom. Coiny będą rosły nawet jak nie będziesz w grze, ale tylko przez trzy godziny. Rekomenduję w miarę możliwości wchodzić do gry co trzy godziny. Jako że jesteś biednym nowicjuszem, dam ci kilka bardzo dobrych wskazówek na szybkie zarobienie pierwszych milionów coinów. Pierwszy najlepszy sposób to Daily Cipher. Żeby to zrobić, klikamy trzykrotnie na Earn per tap.
Jest to codzienny bonus, za który dostaniesz aż milion coinów. Polega on na tym, że musimy odgadnąć hasło dnia, lecz musimy je wystukać alfabetem Morsa. Hasło dzienne zawsze znajdziesz u mnie na kanale w shortsach. Hasło na dziś to coin. Teraz musimy każdą literę wystukać według tabeli z alfabetu Morsa. Jeżeli stukniemy raz szybkim ruchem, pojawi się kropka, a jeśli stukniemy przytrzymując, pojawia się kreska. Czyli pierwszą literą jest C, czyli według alfabetu Morsa kreska, kropka, kreska, kropka. Druga to O, czyli kreska, kreska, kreska. Trzecia to I, czyli kropka, kropka. I ostatnia N, kreska, kropka. Hasło poprawne i milion monet świeci już na naszym koncie. Hasło jest każdego dnia nowe, o godzinie dwudziestej pierwszej czasu polskiego. Drugi sposób na szybki zarobek to daily combo, czyli trzy karty lub inne dobra. Tak samo jak w poprzednim przypadku codziennie inne, te zaś odnawiają się o godzinie czternastej każdego dnia. W opisie tego filmu znajdziesz link do strony, na której zawsze dodawane są aktualne dzienne combo. Zacznijmy od karty Academy Lunch, która jest w kategorii Specials. Kolejne, co potrzebujemy, to Memecoin. Nie możemy jej kupić od razu, ponieważ musimy mieć wcześniej kupione Influencers na dziesiątym poziomie. Przechodzimy do P R and Team, żeby kupić Influencers i widzimy, że też jest zablokowane, bo musimy wcześniej kupić X na piątym poziomie, więc to robimy. Następnie Influencers na dziesiąty poziom. I wracamy do Markets po nasz Meme Coins. Ostatnie, co potrzebujemy, do I T Team. W tym celu wracamy do P R and Team i kupujemy I T Team. I mamy kolejne pięć milionów coinów i nowy poziom. Już nie jesteś biedny i możesz zaczynać swoją przygodę po swojemu. Reszty nauczysz się w praktyce. Życzę Ci samych sukcesów. I zapraszam codziennie po nowe daily do mnie na kanał.